Witam Cię w dzisiejszym odcinku Klaudia. To jest podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dzisiaj chciałabym zadać takie pytanie, czy można umrzeć za życia? Zapraszam Cię do odsłuchania bądź do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Życie i śmierć to dość przeciwstawne słowa, nawet powiedziałabym, że bardzo przeciwstawne słowa. Zatem czy one w ogóle mogą się łączyć? Czy możemy mówić o tym, że umieramy za życia? Chcę Cię teraz poprosić o krótką refleksję na ten temat. Zastanów się, zadaj sobie to pytanie w umyśle bądź na głos, czy można umrzeć za życia? Pobądź z tym pytaniem przez chwilę. Sprawdź, co odczuwasz w swoim ciele, jakie obrazy, jakie myśli, może jakieś dźwięki przychodzą do ciebie. Jest to dość kontrowersyjne pytanie, bo tak naprawdę życie kojarzy nam się z jakimś tworzeniem, działaniem, czasami może z bezsilnością, czasami z trudniejszymi momentami, ale generalnie życie kojarzy nam się z energią, z czymś, co jest, co wydobywa się z nas. Zatem gdzie tu miejsce na śmierć? Przecież gdy kończy się nasze życie, wtedy umieramy. Umieramy fizycznie, umieramy umysłowo i stajemy się tak naprawdę nicością. Skąd w ogóle ta refleksja? Ostatnie momenty były takie dosyć nostalgiczne dla mnie, także stąd też przyszło to do mnie pytanie, czy można umrzeć za życia? Kiedy przychodzą do nas trudne momenty, może być to dla nas nie do wytrzymania. I te trudne momenty mogą przychodzić i odchodzić, bo takie jest życie. Nie zawsze dzieje się tak, jakbyśmy chcieli. Nie zawsze sprawy toczą się po naszej myśli. Czasami to życie zewnętrzne dzieje się niezależnie od nas. I oczywiście tak może być, bo jeśli te trudne momenty, jeśli ta beznadzieja, jeżeli to cierpienie, jeżeli ten ból spotyka cię od czasu do czasu, to tak może być. To jest po prostu życie.
I nie ma w tym nic dziwnego, o ile te momenty nie przeradzają się w codzienność. O ile trud, ból, cierpienie i odłączenie od siebie nie staje się codziennością. Jak dla mnie umrzeć za życia oznacza kompletnie odłączyć się od siebie. Oznacza znielubić siebie, oznacza znielubić życie, znielubić to, co otacza dookoła i widzieć we wszystkim i w sobie tylko zło, tylko cierpienie, tylko niedostatek, beznadzieję. I ten stan wcale nie przychodzi i nie odchodzi, on po prostu jest. Umrzeć za życia to dla mnie oznacza też oddać swoje życie w czyjeś ręce. I nie mówię tutaj o tym, gdy na przykład idziesz do lekarza albo idziesz na operację i tak naprawdę wiele zależy od tego, jak ta operacja zostanie przeprowadzona. Tutaj bardziej mam na myśli to, że oddajesz w czyjeś ręce decyzję za swoje życie. Że robisz to, czego nie lubisz. Jesteś z kimś, kogo nie kochasz. Nie lubisz tego, co cię otacza. Nie lubisz miejsca, w którym mieszkasz. Nie lubisz miejsca, w którym pracujesz. Nie lubisz tego, że wstajesz rano z łóżka. To też w moim odczuciu jest śmierć za życia. I taki stan może trwać bardzo długo. On może trwać przez całe twoje życie. To jest takie kompletne odłączenie się od swojej prawdy, od swojego wnętrza, od tego, kim jesteś. I to nie jest życie, to jest jakaś wegetacja, jakieś funkcjonowanie, bo muszę, tak? Ale czy to jest w ogóle warte tego, żeby tego doświadczać? I czy w ogóle z tej śmierci za życia można się obudzić?
Czy w ogóle można ją dostrzec? Czy można z niej jakoś wyjść? Czy można powrócić do życia? Jeśli chodzi o śmierć za życia, to tak naprawdę są dwie opcje. Pierwsza to prawdziwa śmierć, śmierć fizyczna, mentalna, a druga opcja to wybudzenie się z tego stanu i odnalezienie świadomości, swojej świadomości, która zawsze jest w tobie, może jest przykryta przez ból, przez cierpienie, przez nienawiść, przez frustrację, która przerodziła się w stan trwały, w którym żyjesz. I jeżeli tę świadomość odnajdziesz, to z tego stanu możesz wyjść. Jest oczywiście wiele opcji, ale jeżeli ty tego nie dostrzeżesz, jeżeli nie dostrzeżesz swojej śmierci za życia, to nawet gdyby 100 osób ci to mówiło, a ty ani jednej nie uwierzysz i ani jednej z tej osób słów nie poddasz jakiejś refleksji, jakiejś uwadze, to nic się nie zmieni. Absolutnie nic. Bo to twoje życie, które jest tak naprawdę w twoich rękach. I jeżeli jednak dostrzeżesz słowa chociaż jednej z tych osób, to możesz już z tym coś zrobić. To jest pierwsza opcja. Kolejną opcją jest poszukiwanie. Jest poszukiwanie różnych wyjść ze stanu śmierci za życia. Możesz mieć takie wrażenie, że coś tu jest nie tak, że ten stan, w którym jesteś, wcale nie jest taki, jaki chcesz, żeby był. To mogą być różnego rodzaju książki, podcasty, specjaliści. Jeżeli wyciągniesz rękę po narzędzia albo po pomoc, która jest w twoim zasięgu, to to jest kolejny wspaniały krok ku świadomemu wyborowi, którym jest życie.
Kolejnym takim sposobem jest robienie małych rzeczy. Jest codzienne wstawanie z łóżka i dostrzeganie, co cię w ogóle otacza i odnajdowanie chociaż jednej rzeczy, jednej osoby, jednego stanu, za które czujesz wdzięczność. A jeżeli nie czujesz, to poczuj. Myślę, że każdy z nas jest w stanie to zrobić. Nawet osoba, która jest kompletnie odłączona od siebie, jest w stanie to zrobić. Jest w stanie znaleźć chociaż jedną rzecz, za którą może poczuć wdzięczność. I bardzo będę wdzięczna, jeżeli podzielisz się ze mną w komentarzu swoimi przemyśleniami na temat tego pytania, czy można umrzeć za życia? I niech to pytanie zostanie z Tobą po zakończeniu tego podcastu i sprawdź, jak to pytanie, które z Tobą jest, zmienia sposób, w jaki patrzysz na siebie i na rzeczywistość. Bardzo Ci dziękuję za odsłuchanie bądź za obejrzenie tego odcinka. Pamiętaj, żeby obserwować nasz podcast i jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to udostępnij go komuś, kto może tego potrzebuje. I zapraszam Cię oczywiście do kolejnych odcinków. Dziękuję Ci za Twoją dzisiejszą uwagę. To był podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dziękuję jeszcze raz. Cześć.